Pink Cakes to wyjątkowe miejsce nie tylko przez sprzedawane słodkości czy doskonałe napoje, ale przede wszystkim przez obsługę. Zatrudnienie w tym miejscu znalazły osoby z niepełnosprawnościami, a wszystko dzięki pomysłowi na nowy lokal dwóch pań, Sylwii Koperek i Lucyny Musiał-Jabłońskiej.
Pomysł wziął się między innymi stąd, że jak wiadomo jestem mamą niepełnosprawnego dziecka, dziecka niepełno, z, nie, z niepełnosprawnością intelektualną. Myślałam i kombinowałam, co tu zrobić, żeby znaleźć jakieś takie miejsce, gdzie dzieci takie jak Olek będą mogły, i Olek między innymi, będą mogły znaleźć miejsce dla siebie i zatrudnienie. I obejrzałam kiedyś na Facebooku film o takiej knajpce, która powstała w Stanach Zjednoczonych i w której pracują dzieci, młodzież z zespołem Downa i z niepełnosprawnościami intelektualnymi. Wrzuciłam to na profil na Facebooku swój, zobaczyła to Sylwia. Sylwię to bardzo ujęło, połączyłyśmy siły, ona zawsze marzyła o tym, żeby mieć swoją kawiarenkę. No i w ten sposób powstało to oto miejsce.
Będzie można u nas wypić przede wszystkim jedną z najlepszych kaw e, dostępnych w Polsce, jak i na świecie. E, włoską kawę o przewrotnej nazwie New York. E, do tego gorącą czekoladę, napoje czekoladowe, e, wodę, herbatę i lemoniadę. Jeżeli chodzi o produkty cukiernicze, no to zachęcamy do spróbowania naszego różnego rodzaju deserów, czyli tak zwanych monoporcji, lemonkowych, truskawkę z prosecco, czekoladowych.
I faktycznie za ladą będzie można spotkać osoby z niepełnosprawnościami. Uśmiechnięte, życzliwe, gotowe do pomocy.
Myślę, że będzie to na pewno wyjątkowe miejsce. Będzie można tutaj przede wszystkim skosztować różnego rodzaju wypieków na naszych koleżanek roboty. No i miła atmosfera na pewno.
Ciasta będziemy jakieś stwarzać tam, przynosić, robić kawę, czy, czy herbatę, czekoladę.
A oprócz tej kawy czy czekolady również będzie uśmiech i życzliwość.
Tak.
Warto przy, e, przyjść tutaj, nie?
To, czego nie znajdziemy w tym lokalu, to Wi-Fi i gniazdek, w których można podładować swojego laptopa czy smartfona. Właścicielki chciałyby, aby w Pink Cakes rozkwitały relacje międzyludzkie.
Mamy też tutaj spędzać czas i uczyć się od nich. Proszę mi wierzyć, to nie jest przesada, że ja przebywając z nimi uczę się bardzo wiele, uczymy się empatii. Oni nie oceniają, nie kalkulują. Nawet jak rozmawiała z nimi Małgosia Pełczyńska w takich wywiadach, każdy z nich osobno, to te pieniążki, które będą zarabiali, będą, były na ostatnim miejscu. Oni myślą zupełnie innymi kategoriami i naprawdę warto się od nich tego uczyć.
My też musimy się nauczyć tolerancji jako i mieszkańcy Jeleniej Góry, ale tak samo i turyści. Ważne, żebyśmy pamiętali o tym lokalu i ważne, żebyśmy go odwiedzali, bo to od nas będzie zależało, czy ten lokal wytrwa w tym miejscu, czy też nie. Chciałbym przede wszystkim pogratulować matkom sukcesu.
Że sukces pierwszy, że ten lokal powstał. I teraz liczę na to, że ten sukces będzie dalej kontynuowany i że ten lokal będzie taką właśnie, takim miejscem, takim przystankiem w Jeleniej Górze, że wiele osób będzie chciało tutaj przyjść, napić się kawy, zjeść bardzo dobre ciastko.
Też nam się przyda nauka w, współistnienia z takimi osobami. Często jesteśmy tacy trochę nieufni, bo sami nie wiemy, jak się zachować. A tu będzie taka otwartość, na pewno to życząc im szczęścia i żeby, żeby codziennie się uśmiechali, jak tu będą przychodzili do pracy.
Pink Cakes czeka na Państwa.